Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pierwsze czytanie na dwudziestą dziewiątą niedzielę zwykłą mamy tym razem z Księgi Wyjścia. Czytany fragment opisuje to, co miało się zdarzyć w czasie wyjścia z niewoli egipskiej niedługo po przejściu Morza Czerwonego i po innych cudach Bożej opieki, ale jeszcze przed zawarciem przymierza z Bogiem na Synaju. Opis tych wydarzeń w odczytanej wersji powstał na przełomie szóstego i piątego wieku przed Chrystusem, a zatem około siedmiuset lat po tych wydarzeniach. Zatem ten opis ma charakter bardziej dydaktyczno-kaznodziejski niż dokumentalno-reporterski. Bitwa z Amalekitami jest kolejną próbą, przez którą miał przejść naród Izraela, zanim wyjdzie, zanim wejdzie do ziemi obiecanej. Amalekici byli plemieniem nomadów, czyli wędrowców, kontrolującym pustynne tereny od Kanaanu aż do Egiptu. Według Biblii wywodzili się oni od Ezawa, syna Izaaka, tego, któremu Jakub, późniejszy Izrael, odebrał podstępnie pierworództwo. Z tego powodu między braćmi i ich potomkami istniała zadawniona niechęć. Ostateczne wytępienie Amalekitów nastąpiło za czasów króla Saula. W pierwszej księdze Samuela czytamy takie słowa: Tak mówi Pan zastępów, ukażę Amaleka za to, co uczynił Izraelitom, jak stanął przeciw nim na drodze, gdy szli z Egiptu. Dlatego teraz idź, pobijesz Amaleka i obłożysz klątwą wszystko, co jest jego własnością. Nie lituj się nad nim, lecz zabijaj tak mężczyzn, jak i kobiety, młodzież i dzieci, woły i owce, wielbłądy i osły. Zatem już w czasach króla Saula, czyli ponad tysiąc lat przed Chrystusem, ta bitwa z Amalekitami, o której czytamy w Księdze Wyjścia, była wspominana. Wobec nieuchronnej bitwy Mojżesz zdecydował się na niezwykły krok. Na dowódcę Izraelitów wyznaczył Jozuego, swojego młodego współpracownika i późniejszego następcę. Sam natomiast wziął laskę Boga i zajął miejsce na wzgórzu. Tradycyjnie w taki sposób postępowali strategzy, żeby mieć ogląd całego pola walki. Mojżesz jednak nie miał zamiaru z tego wzgórza dowodzić.
Wyszedł na górę z laską, która była narzędziem wielokrotnych cudów i znakiem opieki nad ludem Bożym. Wspomnijmy tylko plagi egipskie, które sprowadzał Mojżesz na Egipcjan, używając tej laski, albo rozdzielenie wód Morza Czerwonego, żeby naród wybrany przeszedł przez po suchym dnie, czy chociażby wyprowadzenie na pustyni wody ze skały przez uderzenie w tę skałę laską. Mojżesz bierze więc tę laskę, przez którą Bóg okazywał wielokrotnie swoją opiekę nad ludem, żeby w ten sposób stanąć przed Panem Bogiem. Była to laska Pana, a nie laska Mojżesza, bo Pan był pasterzem i opiekunem swojego ludu. Mojżesz ma świadomość, że o ludzkich siłach zwycięstwo w tej bitwie jest niemożliwe. Dlatego stając na górze z tą laską, liczy na cud. Jest to, to, jest to zatem postępowanie Mojżesza, które jest wyrazem jego wiary. Wiary w to, że Bóg i teraz nie odmówi ludowi swojego wsparcia. Ale sama laska i sama wiara nie wystarczy. Potrzebny jest jeszcze wysiłek starego już Mojżesza. Szala zwycięstwa przechyla się na stronę Izraelitów tylko wówczas, kiedy ręce Mojżesza są wzniesione ku górze. Taka postawa wzniesionych rąk była typową postawą modlitewną wśród Żydów. Także posłużenie się sprytnym sposobem, żeby ręce Mojżesza mimo jego opadania z sił ciągle były wzniesione ku górze, jest bardzo charakterystycznym dla semickiej mentalności. Tymi, którzy podtrzymują ręce Mojżesza, żeby wciąż były wyciągnięte ku niebu, są Aaron i Hur. Aaron był bratem Mojżesza i pierwszym arcykapłanem. Hur był prawdopodobnie szwagrem Mojżesza, mężem jego siostry Miriam. Dzięki tej niezachwianej wierze i nieustającej modlitwie Mojżesza Izraelici odnieśli zwycięstwo. Ale nie chodziło tutaj o zwykłe zwycięstwo. Chodziło o uratowanie życia całego ludu i poszczególnych ludzi, poszczególnych członków tego ludu. Miejsce, gdzie dokonał się ten cud, nazwano Refidim. Po hebrajsku oznacza to wsparcie. Trzeba było mieć silną wiarę, żeby nie pozostawić wszystkiego, nie postawić wszystkiego na jedną kartę, tylko w sytuacji krytycznej trwać przed Bogiem i liczyć na Jego wsparcie. Treści z tego czytania medytujemy śpiewając psalm sto dwudziesty pierwszy z refrenem Naszą pomocą jest Zbawiciel świata. Refren ten jest także pomostem między Starym i Nowym Testamentem.
W Ewangelii na tę niedzielę, jest to fragment Ewangelii według świętego Łukasza, mamy bowiem kontynuację nauki o relacji między wiarą i modlitwą. Czytamy Chrystusową przypowieść o niesprawiedliwym sędzi, od którego, do którego przychodzi wdowa krzywdzona przez jakiegoś jej przeciwnika. Na początku tej perykopy ewangelicznej mamy wyjaśnienie, że Pan Jezus opowiedział tę historię, tę przypowieść w konkretnym celu, żeby nas przekonać, że zawsze powinniśmy się modlić i nie ustawać. Co ważne, według Łukaszowego zapisu Ewangelii Pan Jezus nie pierwszy raz wzywa nas do wytrwałości i ufne, do ufnej modlitwy. Niedawno przecież czytaliśmy na ten temat przypowieść o człowieku, który w nocy przychodzi do swojego przyjaciela, prosząc o pożyczenie trzech chlebów. W końcu te chleby otrzymuje. Tam jednak, tym, tam jednak chodziło o przyjaciela. Tutaj zaś Pan Jezus idzie o wiele dalej. Owego sędziego nazywa niesprawiedliwym, albo nawet dosłownie sędzią niesprawiedliwości. Mówi o człowieku, który sprzeniewierzył się swojemu powołaniu, bo chociaż miał wydawać sprawiedliwe wyroki według prawa Bożego, to sam o sobie ten sędzia mówi: Boga się nie boję i z ludźmi się nie liczę. W czyim zatem imieniu wydawał on wyroki? Z pewnością ten sędzia nie jest obrazem Boga, Boga sędziego, a raczej jest nawet jego zaprzeczeniem. Wdowa zatem nie miała żadnych innych argumentów, żeby wpłynąć na tego sędziego, jak tylko swoje natręctwo. W końcu jednak to jej natręctwo przemogło opór nawet złego człowieka. Bo jak czytamy w greckim oryginale Ewangelii, ten sędzia mówi sam do siebie, żeby ta wdowa nie przychodziła i nie przyprawiała mi sińców pod oczami, wezmę ją w obronę. Musiała być dla niego bardzo uciążliwa. Morał z tej przypowieści o sile modlitwy jest podobny jak morał z poprzedniej przypowieści na ten temat. Tam było: jeśli wy, choć źli jesteście, potraficie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da Ducha Świętego tym, którzy go proszą. Tym razem mamy podobne przeciwstawienie, że jeśli nawet ten niesprawiedliwy sędzia ulega natrętnym prośbom wdowy, to o ileż bardziej Bóg weźmie w obronę, dosłownie przygotuje obronę jak adwokat, tym, którzy wołają do Niego dniem i nocą.
To określenie dniem i nocą podkreśla, że chodzi o nieustanną modlitwę. Historia Izraela, włącznie z tym, co mieliśmy w pierwszym czytaniu, pokazuje i przekonuje nas, że Bóg nie pozostaje obojętny wobec próśb tych, którzy z wiarą zwracają się do Niego. Czasem jednak o tę interwencję Bożą trzeba długo prosić i trzeba sporo na nią czekać. Dlaczego tak jest? Odpowiedź na to pytanie znajdujemy w liście świętego Piotra. To taka pierwsza encyklika pierwszego papieża. Pisze on, że Bóg nie ociąga się z wymierzeniem ludziom sprawiedliwości, tylko daje czas, ponieważ wszystkich chce doprowadzić do nawrócenia, także złoczyńców. Przejmujące jest ostatnie zdanie z Ewangelii na tę niedzielę, które jest jakby żachnięciem się Pana Jezusa po tej zachęcie do modlitwy. To żachnięcie się brzmi: czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? To żachnięcie się tylko pozornie jest nie na temat. Faktycznie bowiem nie będzie się przecież modlił ten, kto nie ma wiary. Między wiarą i modlitwą istnieje ścisły związek. Modlitwa jest wyrazem wiary i jej barometrem, a zarazem modlitwa pogłębia naszą wiarę, bo dzięki niej coraz bardziej doświadczamy Bożej dobroci, Bożej obecności i Bożej wszechmocy. To podobnie jak Mojżesz i jego pobratymcy, modląc się, wyrażali swoją wiarę i wypraszali kolejne cuda, a doświadczając cudów Bożej opieki utwierdzali się w wierze, tak i my. Bez wiary modlitwa traci sens, ale bez modlitwy wiara powoli wygasa. Żeby nie przedłużać ponad miarę tego nagrania, do drugiego czytania odniosę się w innym miejscu i innym razem. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i o to proszę o wszystkie polubienia i komentarze. Szczęść Boże, życzę dobrej niedzieli i życzę, żeby nigdy nie zabrakło nam wiary i żebyśmy nigdy nie utracili poczucia sensu naszej modlitwy. Szczęść Boże.